Krótkie słowo do czcigodnych wiernych. Bogu niech będą dzięki za dzisiejsze stanięcie w sprawie, apelacja pana mecenasa czy obrońcy z urzędu od wyroku pierwszej instancji zasądzającego mnie na 2 miesiące pozbawienia wolności w zawieszeniu na 3 lata za przypisaną mi obrazę majestatu czy znieważenie 3 osób w państwie, najważniejszych: prezydent, premier, marszałek Sejmu, już dzisiaj nieurzędujących 2 osób, prezydenta Dudy było, marszałka Sejmu Hołowni. I odwołanie prokuratury, 2 miesiące więzienia bez zawieszenia na 3 lata. Wyrok wygłoszony przez sąd apelacyjny, ileś tam stawek, 200 stawek dziennych, czyli kara pozbawienia wolności zamieniona na karę grzywny, czyli orzeczenie o winie, winny przypisanych mu czynów, zmieniona kwalifikacja dotycząca kary, tak bym to jakoś swoimi słowami ujmował.
Nie zapamiętam, ale
Docenienie z mojej strony pracy pana mecenasa, pana Kamila. Ojcem został kilka dni temu, nie dopytałem, czy nie zapamiętałem, czy córki, czy syna. I to, co jego kolega mówił, że tą sprawą jakoś żyje i żył przez miniony czas. No to jakoś Bogu dzięki ta praca ma taki owoc. Pytanie, czy ten wyrok się nadaje do kasacji, czy nie, to mnie to jest jakoś, nie jest to ocenia. Co jest do ocenienia? Że staje sąd apelacyjny jako katolik, kapłan, ekskomunikowany, sąd orzeka jako urząd państwowy, sąd niezawisły. No ale ostatecznie staniemy wszyscy, chcemy czy nie chcemy, wierzymy czy nie wierzymy, ci, którzy nie wierzą, tym gorzej dla nich, przed sądem Bożym. I sąd Boży zasadniczo ma kryteria bardzo proste. To jest 10 przykazań Bożych. Jeżeli jest przykazanie, no weźmie tablicę tą drugą, czyli dotyczącą człowieka od 4 do 10, to ten, który nie szanuje ojca i matki, nie czci ojca i matki, jak go nazwiemy, że co robi?
Bo przykazanie mówi tu od tej strony pozytywnej, czci ojca swego i matkę swoją, a będziesz długo żył i dobrze ci będzie. No to łatwiej do piątego przeskoczyć. Nie zabijaj, czy nie morduj, tak by było. To jak ktoś zamorduje, to jest kim?
Mordercą.
To jest mordercą. A jak siódme jest nie kradnij, to jak ktoś ukradnie, to kim jest?
Złodziejem.
A ile trzeba razy ukraść, żeby być złodziejem? Jest powiedziane, czyli ludzki język wynajduje kategorię.
Raz.
Ukradłeś, ukradłem. Z tym się wiąże, że jesteś złodziejem. Można w Polsce nosić nazwisko Jagielski, Jagielska, piękne imię Gizela. Można być mordercą wyuczonym, kwalifikowanym, zabijać niewinne dzieci, jeszcze nie zdążyły się urodzić, już by się mogły, ale nie, bo matka przyszła i chce zabić. I wykwalifikowany morderca, pani Gizela Jagielska, bierze zastrzyk, zabija takie dziecko i żaden prokurator w tym państwie nie wszczyna z urzędu żadnego postępowania. Więcej, pani szuka roboty w innym miejscu, w którym pracowała. Być może znajdzie, być może nie. I można zabijać, można być mordercą i prawo takie osoby broni, skoro chodzą po ulicy. A co gdybyśmy nazwali panią Gizelę mordercą i ona by się obraziła, że jej to ubliżyło? Prawdopodobnie by się ostatecznie wylądowało w takim sądzie, bo czego sąd broni? Prawa, tylko nie Bożego, ale stanowione. W związku z czym podtrzymuję to, co mówiłem i co jest do powiedzenia. Te osoby, co do których wypowiadałem się na sposób tak, jak wypowiadałem, znieważają się swoimi słowami, czynami. I niech się nie dziwią, że inni, jak widzą, że ktoś kradnie, zawołają łapać złodzieja. A ktoś morduje, łapać mordercę. Czyli absolutnie nie przyznaje się, nie uznaje winy w tym, co orzeka sąd apelacyjny. Przychodzi to na pewien sposób znosić jako mieszkaniec, obywatel państwa polskiego i jeszcze Wielki Post nie przyszedł, a już dziś w czwartek przed Wielkim Postem mieliśmy wszyscy okazję usłyszeć bardzo takie wykwintne, długie uzasadnienie z ust pani przewodniczącej składu sędziowskiego, takie coś dla mnie jakby na wzór rekolekcji. I część z tego przyjmuję do siebie. No, Proszę zobaczyć, jak warto mówić prawdę. Powiedziałem u początku tego, co mi przyszło mówić po panu mecenasie, że dzisiaj być może już bym takich słów nie użył, no ale musiałbym powiedzieć dlaczego. Pan Michalkiewicz często posługuje się tą metaforą, odwołuje to do kogoś, że Pan Bóg prawdopodobnie zaniechał drugi raz spuścić potop, bo przekonał się o daremności pierwszego. No to tak nie jest też obrócone w jakąś formę żartu. Pan Bóg tak nie czyni, nie działa, ale na pewien sposób proszę zobaczyć, i warto mi tak było powiedzieć, i nie warto. Warto z jakiej perspektywy, że jednak okazuje się, że te słowa przez kogoś są słyszane, że tych, którzy właśnie bronią instytucji diabelskich państw, żeby te diabelskie państwa mogły właśnie dopuszczać, że mordercy chodzą po naszych ulicach. Wystarczy właśnie mieć nazwisko Gizela Jagielska, przedstawić się jako Żyd i ateista i można jako morderca szukać roboty w tym państwie. W innym szpitalu, żeby mordować inne dzieci. I akurat to, co ja mówię, nie dotyczyło tego przypadku, ale być może kiedyś coś powiem i kolejny raz sprawa wróci przed ten czy inny sąd. Więc jest przeze mnie, z tego, co pani sędzina powiedziała, do przyjęcia, że trzeba brać pod uwagę, że żyjemy rzeczywiście w diabelskich państwach, że najczęściej ci ludzie ochrzczeni, przecież prawdopodobnie ci wszyscy ludzie z sądu są pochrzczeni, oni bronią prawa stanowionego, bronią urzędów, no bo to jest ich chleb, tak? To jest ich pensja. Ale nam jako katolikom jest bronić prawa Bożego i jeżeli by inni tego nie robili, to ja to będę robić. Jako grzesznik, pan Brau mówi świecki grzesznik, jako kapłan ekskomunikowany, Bogu dziękuję za słowa, które powiedziałem, które mają finał taki, jaki mają. Dwie osoby już nie są prezydentem, ten nie jest prezydentem, ten nie jest marszałkiem Sejmu. To, coście powiedzieli, zrobili, panie były prezydencie, panie były marszałku, były, kwalifikowało się nie do takich słów, jak powiedziałem, ale do dużo gorszych. Można to inaczej powiedzieć, jak ktoś potrafi, niech mówi. Staniecie przed Bożym Sądem. To nie są jakieś groźby, tylko to jest wskazywanie, że To nie jest, w jakim my się lustrze przejrzymy, w jakim lustrze nas media opiszą. Pani dzisiaj z PAP-u, czy ta druga pani, która przyszła, tylko jakie my uznanie znajdziemy w oczach Bożych. Ja Panu Bogu dziękuję, że stanąłem w sprawie prawdy, Bożej sprawie i że tej Bożej prawdy tu przed sądem na pewno od strony moralności bronił pan mecenas z wielką wprawą prawniczą, ta cała tam współpracownicy, kancelaria, że miałem okazję widzieć, że no, pan jest jeszcze młodym prawnikiem, ale można być prawnikiem. Radca prawny występował jako mecenas i nie trzeba się ześwinić. Daj Boże każdemu i wszystkim na ten sposób. Nie trzeba się ześwinić. Jako prawnik nie trzeba się ześwinić. A jakby trzeba, to niech mnie wyrzucają, niż bym miał właśnie na ten sposób. Że jako morderca będę szukał w innym zakładzie, w innym szpitalu pracy, bo nie ma w Polsce prokuratora, który by się sprawą zajął. Gdzie jest ten prokurator, który domagał się 2 miesięcy dla mnie więzienia w sprawie pani Gizeli Jagielskiej i innych niegodziwców, którzy po ulicach Polski chodzą. Więc kończąc, po kościelnemu Bogu niech będą, po Bożemu Bogu niech będą dzięki, a jako katolik Polak niech żyje katolicka Polska narodu polskiego, żeby dobro było chronione i nagradzane, a zło było napiętnowane w słowo i przez sądy. I ci, którzy posyłają polskich synów na wojnę, na Ukrainę, pierwszy niech sami tam idą, ale za swoje nieodpowiedzialne słowa powinni być pociągani do odpowiedzialności nie tylko politycznej i karnej. Taka się przynależy wobec byłego prezydenta państwa polskiego i marszałka Sejmu i innych. Amen.